Jedziemy! Hej! Hej! Jedziemy, panowie!
Zapraszamy wszystkich! Niech nikt nie został!
Rączki w górę!
Środkiem nieba słońce płynie, ciągną chmury na
Odpalił live'a i pokazywał, żeby go pokazać. Widziałeś to?
Nie, nie widziałem akurat teraz.
Ręką machnął na bok, żeby go pokazać. I teraz jak go pokazałem, to...
Ale ma wąsior. Potem napiszę ci, wyślę ci fakturkę na ten.
Ej. Ej, mam coś. Nie wiem, czy to mam tutaj na pececie, ale jak mam, to zaraz coś zrobimy fajnego. To i to mu puszczę. Patrz. Proszę cię, odbierz.
A co to jest, to urodzinowe?
O! Nie, to jest jeszcze inne.
<laughs> Co się wygląda? Ej, patrz, całkiem inaczej wygląda. Wtedy ma taką dużą brodę normalną.
No?
Dlatego on dla nas tak inaczej wygląda.
Ogląda? Czy nie ogląda?
No, nie wiem, patrzę co jakiś czas na ten telefon.
Jeszcze to jego parkowanie. <laughs>
Koniec?
Od nowa trzeba. O. Teraz zobacz. Look, look, my friendo, look.
Sedatu.
Sedat, Sedat. Sedat. Sedat.
Zaraz wracam.
Sedat, look, look.
Sedat, look, look.
<laughs>
Kariyerinde yeni fırsat arayanlara Kariyer.net'te yılda 1.6 milyondan fazla kişi yeni
Sedat ogląda Sedata.
Sedat ogląda Sedata.
işini Kariyer.net'te buluyor. Hem de şirketlerine değer katan on binlerce pozisyonda. Sen de Kariyer.net'i indir, kariyerine en uygun ilanlara başvur.
Sedatocepcja. Co tu się oddupca? Ja mam jeszcze jedną kompilację, to jeszcze jedną mu puszczę.
Co tu się odbywa? Ja mam jeszcze jedną kompilację, to jeszcze jedną.
<laughs> Koledze pokazuję. <laughs>
Koledze pokazuję.
Szkoda, że nie ma akcji jak Sedat tańczył karate. No, też byłoby dobre.
No, to było dobre.
<laughs> On pokazuje wszystkim, co dla niego Ann zrobiła. To nagranie zrobiła Ann, co teraz puszczam, a tamto poprzednie bodajże gościu XD.
Ja pokazuję wszystkim. To nagranie zrobiła Anco, teraz puszczam, a tamto poprzednie bodajże gościu X. To nagranie zrobiła Anco, a tamto poprzednie bodajże gościu X.
Dobra, starczy Sedata. Starczy. Co za dużo Sedata, to niezdrowo. Dajmy go na bok. I chodźmy dalej. Live'a ma odpalonego. Sedat, I love you! Evet! Idzie po coś. Merhaba Poland, merhaba Misterus, merhaba. Sedatu jest na czacie! Merhaba Sedatu! To on napisał. Prawdziwy Sedat Cielik. Co on ma? On coś przygotował. <laughs> Serduszka na czacie dla Sedata. Sedat. Po jaki mafiozo, kurwa o. Co, on będzie coś montować? Ale to nie widać na kamerze. Nie widać! Wyżej kamerę musisz. No nic nie widać, nie da się obrócić. Pokaż, jak montujesz. Sedatu! Sedat! Jak jest wyżej po turecku? Ja nie wiem. Montuję nową kamerę. Ja mam też kamerę na live'ie. Mikrofon do kamery podpina. Ej, a może zadzwonię do...
Panie, może on tam taką pętelkę ma.
Zadzwonię do niego, to może będzie... O ile odbierze na wysokości. Bo nie widać, co on montuje.
Mówię, może pętelkę ma, tam zaraz krzesło się przewróci i... Papierem coś ściera chyba.
Aha, myślałem, że on coś będzie montować, to nie.
Nie, coś tam niby pokazuje, ale... Nie, ma kamerę, pokazuje.
Kamerę! Kamerę montuje!
On nie zdążył odebrać.
Sedat, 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 Sedat.
Good kamera.
Good camera. Sedat, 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 Sedat.
Może to będzie z dźwiękiem.
<laughs> Ej, pierwszy raz na streamie oglądamy, jak ktoś montuje kamerę, a nie jak demontuje.
No. A. Przeszkadza mu ten baner, on mu chciał chyba na lodówce postawić.
Ale wiertarkę wziął.
<laughs> Ale go mierzi, ale nie wie, co zrobić. Chuj tam na drzwi postaw, najwyżej spadnie, to będzie śmiesznie.
Zostawcie serduszko na czacie dla Sedata. Zobacz to podłączenie kamery w ogóle. To jest na skrętkę i zaizolowane, widzisz? Ten biały przewód.
No, tak ma być. Widać, że informatyk z jego.
Poradnik zmontowania kamery.
Wisi teraz normalnie.
<laughs> Co by tu dzisiaj spierdolić? Nie dzwoń, bo spadnie jeszcze. O, jest wiertarka.
Nie, to porządny chłop jak wiertarę ma to.
Będzie wiercić. Sedat, Sedat, Sedat. Mam nadzieję, że to słyszy.
Przewierci do lodówki.
<laughs> Przez szybę.
A potem tylko sobie tak...
<laughs>
A zaraz będzie ci kazał, żebyś sprawdził, czy działa kamera.
Ej, ciekawe, czy jest podłączona, może by się udało obraz z niej ogarnąć jakoś.
No niby już jest podłączona.
Nie, no nie jest. O. Jeszcze dzwonią do niego, słyszysz to?
<laughs> Kamerę do lodówki wsadzić, to trzeba będzie defrost włączyć.
<laughs> De-icing.
<laughs> No, de-icing. Jakiś chuj przyszedł, odebrał sobie telefon. O, coś mu nie pasuje.
O, jest złość.
Ale ma wąs dojebany.
Sedat, dasz radę. Sedat, Harbin. Haribo. Evet, Evet.
<laughs>
Evet. Evet, Evet, Evet.
Dawaj do tego banerka. Aha. Ej, do lodówki wierci <laughs> chyba faktycznie. A tam na górze jest silnik, ten, znaczy no kompresor.
Zaraz węży.
R134 w atmosferę.
Ej, kto inny zapewni tyle rozrywki co Sedat?
O, poczekaj, poczekaj.
Jeszcze drugi. Hajr. Hajr.
Już prawie, już prawie ma.
O. Na wkręty farmerskie powinien to do lodówki przyjebać. Takich pracowników nam trzeba.
To chyba tak robi.
Czemu ta lodówka nie chłodzi?
Czemu się światło nie świeci w lodówce? <laughs> Jak on... Ej, ma chyba za krótkie te wkręty. To wiesz, tak na pół obrotu jest złapany. O, widzisz, mówiłem?
Tu jest potencjał na usterkę z Dominikiem Strzelcem. Proszę, niech ktoś zrobi taką przeróbkę, bo jak nie, to ja zrobię. A jak ja zrobię, to wyjdzie chujowo.
Ej, jak ona będzie miała dźwięk i tam zapierdolisz, ona będzie tak kiepsko przykręcona.
<laughs> Montaż kamery w pakiecie premium.
Ależ on tam tak fajnie wierci.
Evet! Evet, Evet! O, jeszcze nie Evet. O, spadło.
Kręci 2 centymetry, kurwa. 1,5 centymetra w kamerze jest.
Trzyma? O, Evet, Evet, Evet.
O, teraz chyba będzie podłączał. Podłącza już.
Evet to tak. W tym momencie powinno cały rejestrator wywalić.
Ej, ale patrz, on się nie musi logować na rejestrator. Wystarczy, że na streama wejdzie.
No. On hasła pewnie do rejestratora dawno nie pamięta.
No.
On ma podgląd w niedzielę o 20.
Ej, może specjalnie czekał z kamerą.
Może tak, bo to tak w sumie wyglądało. Ale w sumie miło, my też ostatnio byliśmy do niego bardzo mili.
No.
I mamy taki dobry kontakt z Sedatem jak nigdy.
Bardzo dobry vibe jest teraz u Sedata.
Sprawdź językiem, czy jest prąd.
No.
Evet.
Ewecik.
Hajr.
Uch.
Hajr. Evet?
Chyba ci się Mandero pokazał.
Co mi się pokazało?
No, łapkę ci pokazał, że nara.
Aha. To trzeba sprawdzić, czy kamera jest zaimplementowana. Czy działa.
Mhm.
Będę na bok dawać.
Aplikację chyba odpala.
Może musi ją jakoś zalogować.
Jak on? Kurwa.
O!
Jest. <laughs> Panie Sedatu, pan odwrotnie zamontował.
<laughs> Czemu nie mogę jej załadować?
Inadequate resources?
Nie znam tego błędu, nie widziałem go nigdy. A tutaj na podglądzie działa.
Za małe zasoby? To próbuję przekręcić. Ej, ona ma chyba PTZ, mi się wydaje.
Ale coś nie chce działać PTZ. A da się włączyć tutaj audio u niego? Czekaj.
Sami przekręcam. No jak to tak?
Event! Brawo, Sedat! Brawo! Serduszka na czacie dla Sedata. Brawo! And this name is Sedat Celik! Tu, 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 tu! Tu, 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 tu!
Ej, chyba naprawdę.
<laughs>
A jest dźwięk, czyli nie?
Chyba tak. Czekaj, puszczę.
No tak, bo przecież on się cieszy, a ty masz mikrofon włączony.
Sedat? Puszczę mu.
No normalnie słyszał to wszystko, bo się cieszył.
Sedat Celik! His name is Sedat Celik!
Jebany, specjalnie dla nas zamówił kamerę z dźwiękiem.
Ej, to jest... No on to dla nas zrobił. Innego powodu nie miał, żeby to robić. Trzeba opinię mu pozytywne wystawić po czymś takim.
Mhm.
A jak jest ten nowy Sedat Bufe nazwany?
Ktoś to miał tam, ktoś to znał. Kasperny może? Nie wiem.
Panie Kasperny.
Przywołujemy pana do tablicy.
Zobaczę, czy da się przełączyć. No nie. A teraz tutaj się da, a tam się nie da. Ja wejdę w ustawienia tej kamery, ja mu ją ustawię.
<laughs> Trzeba mu ustawić dobrą jakość, wszystko.
Jest. Czekaj, bo chyba jest do tego. 726 opinii to jest stary lokal. Nie jest nowy.
No chyba że na fejsie mu po prostu zostawią.
Otworzył kolejny lokal. <clears throat> Ja tutaj <clears throat> w ustawienia muszę wejść, mu to poprawnie ustawić wszystko. Obraz i dźwięk.
No to mówię, on to wszystko słyszał, bo on ten łapką ruszał tak, że mu się podoba. O, właśnie. <laughs>
On specjalnie dla nas zamontował kamerę z dźwiękiem, Jezu. And his name is Sedat Celik! Ej, naprawdę, zróbmy mu jakąś pocztówkę z Polski. No bez jaj, chłop specjalnie kamerę kupił.
No.
A te kamery nie są tanie. Ale PTZ nie działa. <laughs>
Kurwa, Bosio. Tera to ta. Evet.
Evet, evet.
Evet. Jak jest śliczny po translate.
Śliczny człowiek turecki.
No. Miły.
Sevimli adam.
Sevimli Adam. Sevimli Adam. Evet, Sevimli Adam. <laughs> Sevimli Adam. Sedat najlepszy.
A tam dobrze wkładam.
<laughs>
En iyisi Sedat.
En iyisi Sedat. En iyisi Sedat. Evet. Adam, evet.
W końcu możemy patrzeć na siebie.
<laughs> Ej, czyli Adam to człowiek. Ciekawe, czy to ma to związek z Biblią.
No, może.
Człowiek turecki Adam.
Adam.
Adam. Najlepszy.
Adam.
En iyi.
Eni. Enea. Enea Sedat. Wyślijmy mu paczkę z ptasim mleczkiem. <laughs> Ze schabowym i ze smażoną kapustą. Właśnie, podam linka do pozytywnych opinii. Jak kliknę, to wejdzie? Wejdzie. Podam i na Twitch. Aha, za długi link. No to po prostu wpisujemy to w Google. Skopiuję. Wpisujemy to w Google, wchodzimy w opinię i wystawiamy pozytywne opinie. I jeszcze muszę podać na Twitchu, czyli muszę na laptopie się zalogować na YouTube'a. A nie, czekaj, przecież mogę Sedat Bufe. Na Twitchu też podaję. Tutti, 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 tutti. W sumie niepotrzebnie na Twitchu spamuję, bo tam trzy osoby tylko piszą, a ja wysyłam 50 wiadomości. Ale coś jest nie tak z dźwiękiem, bo ja nie słyszę, co on tam puszcza.
Już mu w opinii podziękowałem za montaż nowej kamery.
O kurwa.
Co?
Patrzę się z ciekawości, ile kosztuje wysyłka takim na przykład DHL-em czegoś do Turcji. Dużo. <clears throat>
Ile?
Przez internet 235 zł i to koperta.
Ile?
No, 235 zł, ale może pocztą polską taniej jest.
A list?
Wbrew pozorom.
A, Sedat napisał, szkoda, że w aparacie nie ma dźwięku.
Jak nie ma dźwięku, ale przecież słyszał.
No. Ale napisał, że nie ma dźwięku.
Ale przecież słyszał wcześniej.
A to mu on streama ogląda. To ja mu tutti puszczę.
A może.
And his name is Sedat Celik! And his name is Sedat Celik! Fetysz sedatowski. To pocztą polską znacznie taniej. Dobry wieczór, panie Perez.
Do Turcji nawet poleconego można wysłać.
Ciekawe, w jakim czasie przyjdzie. <laughs> Zastygł. O, teraz chyba słyszy, że Sedat Celik. Ale ciekawe, czy on specjalnie czekał, bo wiedział, że przyjdziemy, żeby tą kamerę zamontować na żywo.
No. Mi się wydaje, że mogło tak być, że czekał.
Nie wiem, jaki jest nowy adres Sedat Buffet. Pamiętam, że jakoś się inaczej wpisywało.
Napisz mu na Messengerze.
Dobra. Napiszę mu na Messengerze. To jest bardzo dobry pomysł. Ja już piszę. O, łysych... A nie, to inny. SM? Jobany strażnik miejski, poszedł na chuj! Biednym ludziom za przejście poza pasami mandaty by tylko wystawiał.
<laughs>
Myślę, że czekał. No też tak myślę. Jak to idealnie się zgrało. Czy jakbyśmy dzisiaj nie byli, jakbyśmy dzisiaj nie weszli, to Sedat by tydzień kiblował jeszcze bez nowej kamery.
No. Sedat Bufegor Turksube, nowy lokal. Rusty wysłał coś takiego.
Gdzie?
Na czacie.
Na YouTubie?
No. Rusty.
Rusty. Aha, faktycznie. Wygoogluję.
No nie, to ciągle ten sam znajduje stary. A weź na mapach, weź to na mapach daj samych.
No.
W sensie tutaj daj na wyszukiwaniu.
Tutti?
No.
Sedat. Sedat. Bufe.
A jakbyś wkleił to tutaj? W sensie, czy nie ma jakiejś innej podpowiedzi?
O, jedna opinia. Napisz opinię. Jest Sedat Bufe, go to sub B, ale to jest tylko jedna opinia i...
Ale to jest ten lokal, mi się wydaje.
Sedatbufe.com. Stronę mają. Nie ma nic o gadających kamerach. No to czekaj, to wpiszę to chyba. Nie wiem, głupi jestem. Nie ogarniam.